Zapomnij o rozpalaniu i pilnowaniu ognia. W wędzarni elektrycznej wędzimy drewnem. To drewno w postaci takiej zrębki spalane jest tutaj w generatorze dymu. To jest bardzo ciekawe. Jeden taki woreczek zrębek, dwulitrowy, wystarcza na około 8 godzin wędzenia, a koszt takiego woreczka to kilkanaście złotych. 15 kg wsadu, przygotujesz w niej pyszne mięsa, warzywa, ryby, sery, a jak chcesz, to możesz nawet na ruszcie wysuszyć grzyby. A to wszystko bez bałaganu i przy bardzo łatwej kontroli temperatury. Wędzarnia Alwi wyróżnia się również generatorem pary. Jego główna rola zaczyna się na końcu procesu, czyli wtedy, kiedy chcesz zakończyć obróbkę termiczną. Po uwędzeniu mięsa trzeba je doprowadzić do odpowiedniej temperatury wewnętrznej. Tutaj eliminujemy potrzebę dodatkowych urządzeń. Mamy generator pary połączony z wędzarnią. Generator pary działa automatycznie. Wszystko dzieje się w obrębie jednego urządzenia, właśnie w wędzarni Alwi. Prosty w obsłudze panel sterowania. Ustalacie temperaturę, czas i w tym miejscu odczytujemy również temperaturę mięsa w środku. To jest bardzo istotne. Musimy wiedzieć, jaką temperaturę mięso ma w środku. Wbijam sondę w mięso i wiem wszystko. Cena jest bardzo adekwatna w relacji do jakości. Taką wędzarnię kupicie u nas, grilloholicy.pl. Dostawa w ciągu 2 dni. Zapraszam, święta już niedługo.